Po pierwsze, przekonać przedszkolaków i ich rodziców, że szkoła podstawowa w Czarnym Lesie to najlepszy wybór, jeśli chodzi o kontynuację procesu edukacji. Po drugie, pokazanie im placówki od środka na długo przed początkiem nowego roku szkolnego, aby podczas kolejnej wizyty, choć w niewielkim stopniu, poczuli się tu już jak u siebie. Takie założenia postawili przed sobą organizatorzy Dnia Otwartego, który czarnoleska placówka imienia Jana Kochanowskiego zorganizowała w połowie marca.
Intencją jest, żeby zapoznać i rodziców, i dzieci z edukacją, z tym, co się dzieje w naszej szkole, co dzieci mogą zobaczyć na lekcjach, gdzie mogą rozwijać swoje zainteresowania, czyli wszelakiego rodzaju kółka plastyczne, kółko taneczne, chórek, a na lekcjach różne doświadczenia, eksperymenty. No, z tym, co w szkole na co dzień mogą się spotkać, że to nie jest tylko nauka w naszej szkole, ale również jest zabawa, tak jak w przedszkolu.
Największe plusy to wydaje mi się, że jest super przygotowanie nauczycieli, którzy mają fantastyczny kontakt z uczniami, bardzo dobrze wyposażone szkoły. Jesteśmy chyba jedną z nielicznych szkół, gdzie no praktycznie chyba tylko w dwóch salach nie mamy tablic interaktywnych. Bardzo dobrze wyposażona jest pracownia internetowa, no i ogrom zajęć pozalekcyjnych, na które dzieci mogą uczęszczać.
W trakcie Dnia Otwartego opinii o szkole w Czarnym Lesie zasięgnąć można było z pierwszej ręki, czyli u jej obecnych uczniów. A ci nie mają żadnych wątpliwości, że placówka, w której sami się uczą, to najlepsza alternatywa dla tych, którzy wkrótce z przedszkolaków zamienią się w uczniów.
Szkoła w Czarnym Lesie jest bardzo fajna i chcę do niej chodzić.
Poleciłabyś innym dzieciom, żeby właśnie do tej szkoły chodziły?
Tak.
Dobra.
Poziom nauki jest duży, szkoła jest fajna, nauczyciele są fajni i cała szkoła jest fajna.
Każda szkoła to przede wszystkim miejsce, gdzie realizowany jest program edukacyjny, ale dla jej podopiecznych niezwykle istotna jest też oferta zajęć pozalekcyjnych. No i oczywiście atmosfera, na którą składają się relacje zarówno z kadrą pedagogiczną, jak i rówieśnikami. Także pod kątem tych aspektów o czarnoleskiej szkole mówi się w samych superlatywach.
Każdy ma tutaj jakąś swoją paczkę, wielu przyjaciół, kolegów, koleżanki. Raczej się dogadujemy, mamy organizowane jakieś zajęcia integracyjne, nawet z psychologiem jakieś rozmowy, z pedagogiem, więc myślę, że jest fajnie i nikt raczej nie jest sam, wszyscy są zadowoleni, uśmiechnięci. Jesteśmy pomocni, zawsze jakoś pomagamy tam słabszym na przykład się uczyć, czy Jesteśmy dla siebie uprzejmi.
Ta szkoła jest fajna, ponieważ mamy wiele organizowanych dni akademii, uczniowie mogą uczyć się od siebie, ponieważ jest wiele kół zainteresowań. No myślę, że szkoła jest dlatego fajna, że możemy razem się uczyć, tak? Nie ma czegoś takiego, że każdy uczy się oddzielnie. Pomagamy sobie nawzajem, starsi pomagają młodszym, nie ma tutaj takiej rywalizacji ze sobą, kto najlepiej. No i szkoła moim zdaniem jest, według mnie jest najlepsza, tak? Bo mi się tutaj bardzo dobrze uczy.
To jak przyjdzie ci te mury opuścić, to pewnie łyska wokół się zakręci.
Na pewno tak, będę wspaniale tą szkołę wspominała, na wiele uroczystościach brałam udział, więc wspomnienia są naprawdę duże.
Na program Dnia Otwartego Szkoły w Czarnym Lesie złożyły się m.in. pokazowe zajęcia plastyczne, ruchowe czy też sportowe. Nie zabrakło też przedstawienia Wesoły Świat Jana Brzechwy w wykonaniu podopiecznych placówki.